Kto wziął szmulę? Ja jebie. No, ja pierdolę, po prostu sobie podskoku peczy nie zrobić, kurwa, rzucić tym mieczem. Bo cię tepnie, ojej.
Moc w nim jest silna.
I się blokują oczywiście, kurwa. Czy ty wziąłeś leje? Ja pierdolę.
Czekajcie na mój rozkaz.
Super. Rzekłbym, że big gameplay jest, kurwa, aktualnie grany. Aha, dwójka. No kurwa, czy ona dzisiaj się włączy tak jak powinna? Znowu się zbagowała, kurwa. Ja pierdolę. A, jak mnie to zamroziło?
Łatwo.
Albo na pizdę. O, pająk. Nic nie działało, po co? Ja pierdolę.
Ball.
No kurwa, pół H P już mam ponad wyjebane z pizdy, kurwa. Kurwa, dwa rzuty jebany, kurwa, gównem, kurwa, pierdolony mi chuj. Za tobą, przed tobą, wszędzie giniesz. Ja pierdolę. No super, kurwa, to było. I chuj. Kolego. Co on robi? Jebany debil.
Jest ciasno, to jest ciasno bardzo. Jeszcze ani razu nie zdechł.
Tu jest dwóch frajerów. Uważaj. Ojej. No kurwa, jak mnie to przeciągło. Chuj ci w pizdę, jebany śmieciu, kurwa.
Organa zapycha zsypy na śmieci.
Gin, kurwo. Aha, nie, aha. Kurwa, jego pierdolona mać. Oczywiście mi nie wejdzie, ale ja mogę zdechnąć. Pewnie, że tak, kurwa.
Zawsze możesz.
Nigdy.
Gdzie idziesz tym wielkim gównem, kurwa, chodź. Panie śmieciu, kurwa. Aha, no fajne zdolności. Super zdolności, kurwa.
Ty, on was, on was dusił i jeszcze mógł iść.
I już pół H P mam wyjebane.
Jeszcze mógł iść w waszą stronę, jak was dusił. To się go nie da.
Nic nie działa znowu i chuj. Pół H P to ja mam, kurwa, wyjebane od jednego hita. Za każdym razem, kurwa. Daj tego śmiecia. Dobra. Poliaki robaki, kurwa.
No Polaki to stają na mocno pierdol.
Czego nie zrobię, tepa mnie w chuj, dwójka, kurwa, to w ogóle lepiej nie używasz, bo nigdy nie działa i chuj, kurwa, super. Przede mną jakiś frajer. No ja pierdolę.
Macie fart. Mistrz Windu nie byłby taki pobłażliwy.
Bają gdzieś tu łazi. Oczywiście, że nic nie działa, po chuj, kurwa, to komu. Gdzie jest tam?
Żyje.
O, downy, kurwa, polskie robaczywa. Ojej, na pałę, ojoj.
O nie, zabili mnie. Zrobili mi tak zwany gaming.
Oczywiście, kurwa, znowu, no i znowu dostałem, kurwa, hita i moja postać się stanęła jak jebana pała i dostałem plecy, kurwa, pewnie, że tak, kurwa, jego mać. Zjebana, kurwa, gówno gra pierdolona, kurwa.
Uninstall?
Pewnie, że tak. No, o, moje nie działa, ten mnie zaczął dusić randomowo w pizdu, kurwa, no pewnie.
Gdzie on jest?
Ja na kim biję więcej obrażeń, to czy ja mam mniej H P?
Wejrzę zejść z nim.
Nie. Zajebany. Frajer tu, o, za nami duku. Super, znowu nic nie działa, kurwa. No gin, kurwo! Kiedy przy War Thunderze mi się taka kurwica nie załącza już nawet. Ja pierdolę. Wystarczy, że nic nie działa i cię już kurwa chuj strzela. Dobra, full H P, wow, super. Zadziałało, niemożliwe. Wiesz na to. O, debil nie ma, nie ma staminy.
Ale Leia jest po prostu overpowered.
Pizdę sobie rzuć, kurwa, tym mieczem, kurwa, kutasie.
Help.
Czekaj, gdzie ty jesteś? Czekaj, bo mam tego zjeba.
Dobra, przeżyłem.
Dobra, by kurwa śmieciu. Czwórka mi działa, no, super. Czy działa? Jest dostępna, kurwa, i chuj. Jej nawet nie użyję, bo nie ma na co.
Polskie robactwo, kurwa, jeden też. O, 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 teraz się prosi. No wit... Aha. No nikogo, no kurwa mać jebana, no to jest... Nie, żart kurwa. Ja pierdolę, co za gówno. Żyk.
No dobrze było. Nie bądź.
Przez chwilę może ta, ale no.
<laughs> Świetnie było. Moim zdaniem oczywiście.
I ten tam kurwa stał w tym rogu, ja pierdolę.
A to będzie pierwsze teraz. Ula.
Well, kurwa.